Dostał raz, ja jestem obity bardzo.
Leżę. Well, well, well.
Jeden leży.
Jeden, drugi jest na górze, drugi jest na górze, wskakuje na górę. Jest teraz z boku, będzie wychodził. Wskakuje na górę znowu.
Którego boku?
Na górze jest.
Ja muszę przeładować.
Dobił mnie.
Przyszli koledzy, jeszcze ktoś inny jest. Dobra, doniosłem. Ja tam idę jeszcze raz.
Jak tam?
Wróciłem się tam, jeszcze jeden Thompson, jeden Semik leżał, więc...
Nice.